To już chyba jest jakaś tradycja. Jak nie gra oparta na serialu, to na grze komputerowej. I dzisiaj również nie jest wcale inaczej, bo mamy dla Was grę, która swój pierwowzór ma właśnie w wersji komputerowej. Tylko ta gra jest inna na tle pozostałych, gdyż posiada prestiżową nagrodę SpielDesjahres. Oczywiście mowa tutaj o DorfRomantik, które zostanie wydane nakładem wydawnictwa IUVI Games. Ja jestem Cyprian.
A ja Natalia.
Zostańcie z nami, żeby dowiedzieć się więcej. Z informacji pudełkowych. Gra jest przeznaczona dla osób o wieku 8+. Rozgrywka zajmuje około 30 do 60 minut i można w nią grać od 1 do 6 osób. Ja tutaj zdecydowanie uważam, że te 8+ to jest tak chyba trochę jednak nadwyrost.
Myślę, że spokojnie ograny sześciolatek da radę.
Czas rozgrywki jak najbardziej zgodny, wręcz nawet bym powiedział, że jak już się rozpędzimy, to tutaj ten czas można śmiało liczyć w dolnej granicy czasu. Nie wiem tutaj tylko, jak wpłynie zwiększona ilość osób na rozgrywkę, bo akurat mieliśmy okazję zagrać tutaj jedynie tutaj dwie osoby. Może w przypadku, kiedy jest tutaj rozgrywka na 6 osób, no to ten czas się wydłuża, downtime wzrasta.
Może niekoniecznie downtime, ale bardziej wzrosną. To wzrośnie. Dyskusje nad stołem. W związku z tym, że jest to kafelkowa gra kooperacyjna, w której będziemy wykonywać różnego rodzaju zadania, nie warto jest nam sobie przeszkadzać, bo to nie naszym celem jest. Naszym celem jest zdobyć jak największą liczbę punktów w celu odblokowania kolejnych osiągnięć i nowych elementów, które dołączą do naszej rozgrywki. Jeżeli chodzi o zasady tej gry, są one naprawdę proste. Nie jest ich dużo i tak naprawdę jest tylko kilka rzeczy, o których trzeba pamiętać. To teraz posłuchajcie kilku drobnych zasad, o których przede wszystkim musimy pamiętać w tej grze.
Tu mamy przygotowaną grę. Co my tu mamy? Mamy kafelki krajobrazu, które trzeba na początku oddzielić od kafelków zadań. Kafelki zadań pomieszać, podzielić w stosy. To samo robimy z kafelkami krajobrazu, przy czym po wymieszaniu kafelków krajobrazu odkładamy 3 do pudełka. Mamy 5 rodzajów kafelków zadań. Zadania toru, pola, lasu, wioski i strumienia. Dodatkowo, i tu mamy 5 podstawowych kafelków zadań, dodatkowo oczywiście mamy różnego rodzaju kafelki krajobrazu. I teraz tak, jak rozpoczynamy rozgrywkę? Rozgrywkę rozpoczynamy od wylosowania 3 kafelków zadań. Tutaj mamy zadanie wioski, więc dobieramy żeton i odwracamy go. Taki znacznik zadań mówi nam o tym, że dany obszar krajobrazu, w tym przypadku z wioską, musi obejmować 5 kafelków. Jednakże w pierwszych ruchach musimy dobrać 3 kafelki zadań. Akurat tu nam się wylosowały wszystkie zadania dotyczące wioski. I tak, żeby wykonać to pierwsze zadanie, potrzebujemy 5 kafli, mamy 3. Do tego zadania potrzebujemy 4 kafle, a do tego 6. Po dobraniu przez nas 3 kafelków zadań zaczynamy dobierać kafelki krajobrazu naprzemiennie między grającymi osobami. Jeżeli chodzi o zasady ich dokładania, jedyne, na co musimy zwracać uwagę, to to, by tor łączył się z torem, a strumień łączył się ze strumieniem. W tego typu przypadkach możemy na przykład ten kafelek położyć tak, ale nie położymy go już w ten sposób. Kafelki krajobrazu dokładamy do czasu, gdy uda nam się zrobić jakieś zadanie. W tym przypadku wykonaliśmy zadanie wioski dotyczące 4 kafelków krajobrazu, więc punktatorek zabieramy sobie, żeby można było później policzyć. I co teraz? Teraz musimy dobrać kolejny kafelek zadania. Dlaczego? Dlatego, że w grze zawsze musicie mieć 3 aktywne kafelki zadań. W momencie, kiedy trzeci kafelek wszedł do gry, możemy dalej dobierać kafelki krajobrazu.
I tak kontynuujemy grę do czasu, aż skończą nam się kafelki zadań, bądź zużyjemy wszystkie kafelki krajobrazu. Na koniec gry mamy taki ładny, dwustronny notesik, który pomoże nam policzyć punkty. Punktować będziemy za zadania, za flagi, czyli za flagi, czyli za obszary z flagami, które zamkniemy, za najdłuższy tor, za najdłuższy strumień i w późniejszym czasie za wykonane i odblokowane osiągnięcia. Do czego jest nam to potrzebne? Jest nam to potrzebne do wypełnienia arkusza kampanii. W zależności od ilości otrzymanych punktów mamy w drugiej kolumnie pokazane, ile kółeczek powinniśmy skreślić na naszym torze kampanii. Do czego nam jest jeszcze potrzebny arkusz kampanii i wykreślanie kółeczek? Na arkuszu znajdziecie informację dotyczącą otwierania różnych pudełek, które znajdują się w grze. Tylko pamiętajcie, nie zaglądajcie do nich do czasu, aż gra Was o to poprosi. Nie będziemy Wam mówić, co w nich jest. Spróbujcie je poznać sami. To naprawdę warto. A teraz podsumowując, czy gra nam się podobała? Małżonku, zaczynaj.
Dla mnie, jeśli chodzi o gry, które są ewidentnie grami dla początkujących i do wprowadzenia, to DorfRomantik jest sztosem. To jest naprawdę świetna gra, proste zasady, szybki gameplay, wytłumaczenie zasad w moment. Dodatkowo, o czym warto wspomnieć, jest tutaj taka aplikacja Dized, która pomaga zapoznać się z zasadami. Jest ona w języku angielskim i lektor tłumaczący zasady też jest po angielsku, ale myślę, że osoba z takimi początkującymi, przeciętnymi umiejętnościami w języku angielskim spokojnie zrozumie treść, która jest tam przekazywana, bo nie jest to naprawdę skomplikowany tak jakby wersja tego języka. Jest fajnie wszystko pokazane, przeprowadzone przez pierwszą rozgrywkę. Również jest tak jakby test, czy dobrze zrozumieliśmy wszystkie zasady. Gra pomaga również podliczyć, czy w sensie aplikacja pomaga podliczyć finalne punkty, więc myślę, że jeśli ktoś nie boi się bariery językowej, to warto się z nią zapoznać.
Ja myślę, że tutaj sam fakt, że kiedy ogrywaliśmy grę, to 6 rozgrywek z rzędu mówi samo za siebie, jaki jest przynajmniej werdykt z mojej strony, bo to ja sam też byłem głównie prowodyrem grajmy dalej, grajmy dalej. I przyznam szczerze, że mimo że ten egzemplarz, który posiadamy, będziemy musieli odesłać dalej, to nie mogę się już doczekać, kiedy sam sięgnę po swój i będę go mógł całego przejść i otworzyć wszystkie pudełka, zobaczyć, co w nich jest w środku. A jak u ciebie?
My zajrzeliśmy tak naprawdę do trzech pudełeczek tylko, przy czym do trzeciego nie całego, tylko tyle, ile żeśmy odkryli w trakcie kampanii. Przy czym moim zdaniem nasze 6 rozgrywek zakończyło się tylko dlatego, że nie chcieliśmy sobie psuć przyjemności z odkrywania tej gry dalej, sprawdzania tego, ile punktów jeszcze możemy wykręcić. <clears throat>
Nie oszukuj, bo tak naprawdę to z lenistwa. Bo kto by to wszystko potem sortował przed wysłaniem?
To też, <laughs> ale co, chciałbyś się wkręcić dalej w rozgrywkę i musieć nagle oddać grę?
Nie no, ja sam powiedziałem, że już pas wystarczy, bo mi się chce...
Bo musimy to posortować później, no.
Tak, musimy to posortować, a mi się chce grać dalej, a mimo że pora już wskazywała taka, że trzeba byłoby tutaj iść.
Tak. Było już dobrze, po północy graliśmy chyba ze 4 godziny <laughs> pod rząd, bez przerwy, raz za razem. Ja przeczytałam instrukcję, przeszliśmy też przez tą aplikację i naprawdę zarówno jedno, jak i drugie jest bardzo dobrze zrobione. Aplikacja jest o tyle fajna, że ona jest interaktywna. Zada wam pytania, tak jak Cyprian mówił, czy zrozumieliście zasady. Będziecie mogli powtórzyć, jak czegoś nie zrozumiecie. Pomoże w pierwszej rozgrywce całej tak naprawdę. Pomoże na koniec podliczyć punkty, więc przy każdej kolejnej rozgrywce będzie wam po prostu łatwiej.
Dla mnie DorfRomantik to ja wiem, że sama nagroda SpielDesJahres jest mocno kontrowersyjna, ale ta nagroda i w przypadku tej gry spełnia swoje zadanie. To jest świetna gra do wprowadzenia osób, która zostawi masę frajdy, pokaże zabawę grami planszowymi. Myślę też, że zatrzyma osoby, które lubią osiągać jakieś achievementy, czyli mamy tutaj, możemy grać w tą grę tak o, po prostu otworzyć sobie z pudełka i rozegrać partię, ale możemy też właśnie podążać przez nasz arkusz kampanii i odkrywać grę coraz głębiej, coraz głębiej, coraz głębiej, poszerzając o kolejne komponenty, które będą urozmaicać i wzbogacać tutaj rozgrywkę. Gra jest zasadowo prosta, ale uważam, że nie jest prostacka.
Na pewno jest regrywalna.
sprawia masę frajdy.
Jest regrywalna przede wszystkim dlatego, że jest losowa, no bo te kafelki mieszamy. Nie zawsze będziemy dostawać te kafelki, które byśmy chcieli. I trzeba pogłówkować, żeby to ułożyć dobrze, zarówno w danym momencie, jak i przyszłościowo sobie czegoś nie popsuć.
No tak, losowość tutaj jest odczuwalna. Czy traktować to jako minus tej gry?
Broń Boże. Nie tym razem.
No nie wiem, no w sensie to jest...
<laughs> To jest cała kwintesencja tej rozgrywki.
To nie jest wada, tylko to jest po prostu cecha tej gry.
<laughs> Ale ta losowość w tej grze akurat nie jest męcząca.
I nie ma tak, że wiadomo, możemy się bronić jakoś taktycznie, działać z wyprzedzeniem, uprzedzać tą losowość, ale nie mamy tutaj możliwości, no czasem nie da się jej po prostu uniknąć. Będzie zły, słaby dociąg i trzeba
Trzeba sobie z tym poradzić po prostu.
sobie z tym poradzić, trzeba to przyjąć do wiadomości. Grać, bawić się i cieszyć.
Wspomnę tylko, że jeżeli chcielibyście mieć swoje egzemplarze tej gry, tak jak i my, bo siłą rzeczy na pewno ta gra znajdzie się w naszej kolekcji, to jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to najprawdopodobniej w okolicach Mikołajek będziecie mogli się cieszyć już swoimi egzemplarzami. A tymczasem dziękujemy Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału.
No i oczywiście zostawiajcie subskrypcje, kciuki w górę, no i te tam, no, komentarze na dole, bo chętnie posłuchamy waszych uwag i tego, co sądzicie właśnie o nadchodzącej premierze. My dziękujemy ze swojej strony za możliwość ogrania przedpremierowo IUVI Games. I tak jak mówiła Natalia, ja również nie mogę się doczekać naszego egzemplarza.
Było warto.
Na razie.
Cześć!
Hej.
Co żeś pił na tym home office dzisiaj?
O, herbatkę. To źle, no.
Nie, było dobrze. <laughs> Cholera, ty mi...
Ale to jest fajne, w sensie ten.
Musiałeś, nie? Musiałeś.
No teraz wracaj i zresetuj.
No przecież to minuta minęła dopiero, no.
No dobrze, to siadaj.
O Chryste, panie, ile razy mam jeszcze pobiegać dookoła?
Zemsta reżysera. Kamerzysty, przepraszam.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.